Witam serdecznie, następny odcinek e, serii Polowania na Jelenie. Tym razem z questów. Zaczynamy go w biuletynie Karkachan. Idziemy do leśniczego. Witaj leśniczy, ja w sprawie biuletynu. Zgoda, powodzenia. No i gdzie są te jelenie? Czy one znajdują się w Przełęczy Dwóch Koron? Jak mi się dobrze zdaje. Nakierowany jestem w prawo, co jest dla mnie trochę dziwne. Ale przejdziemy się, zobaczymy. Wichrowe szczyty na pewno nie, to już prędzej uroczysko. A może? A jednak wichrowe szczyty. Tylko tak, do wichrowych szczytów, żeby się dostać, to trzeba się trochę przejść, nałazić. Tutaj mamy wywerny, które mają pięćdziesiąty szósty level, one mnie całkiem nie interesują. No dobra, skorzystamy z przejścia. Nie możemy skorzystać z przejścia, więc te, jak najbardziej zostałem źle nakierowany przez mapę wichrowych szczytów. Będę musiał to w kapkacie wyciąć trochę. Hmm. Dobra, to się przejdziemy do Świętego Zagajnika. Jest antykapcza. Ale to dziwne, że właśnie, że Garmory nie sprawdziły tego questa i po prostu sobie go zrobiło tak. Tu jest jeden młody jeleń i tylko tyle. Także pójdę najpierw na mistyczny bór.
Dobra, i tutaj przejdę do wichrowych szczytów, chyba że tutaj znajdę e, jakąś garstkę jeleni. Tutaj są wilki, czarne wilki. Na dziewiętnastym levelu. Wątpię, żeby ktoś tutaj expił na dziewiętnastym levelu. Prędzej wydaje mi się, że od razu by ruszył na Zulusy. Ewentualnie nietoperze, czy jeszcze mrówki są. Tu mamy, spotykamy jelenia. Z nich chyba mięso nie będę zbierał, bo to jest dosyć... Ale skóry może. Coś tam zawsze będę miał jakąś wartość. Dobrze. Czyli tutaj tylko tyle. Się zrespił, ale jeszcze chyba można wejść tam do środka. Do podziemnego przejścia i zobaczyć. Ale nie, ono będzie prowadzić do, do innych rzeczy. Strasznie skomplikowali te wichrowe szczyty. One były kiedyś bardziej zrobione lepiej. No można też, drugi sposób jest taki, żeby poczekać i zrobić wszystko. Jak się zrespi. No i tu najgorsze, że młode jelenie potrzebuje sześć dziesięć. No i dobra, quest zaliczony będzie. Wracamy. Także tutaj jest, zaznaczam, że trzeba będzie ten, uciąć ten kawałek, gdzie, gdzie, gdzie idę właśnie do wichrowych szczytów przez e, przełęcz dwóch koron, bo to nie nadaje się przejście, a trzeba nakierować, że na mistyczny bór. Tutaj muszę CapCuta użyć i tyle.
Wracamy. Także Garmody, naprawcie ten błąd. No i rozmawiamy z leśniczym. Oto moje złoto.